Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. No a dzisiaj jesteśmy w Robloxie, w Tower of Hell, jeśli dobrze to przeczytałam. I to jest ogólnie taka wielka wieża, taki wielki jakby parkour, idzie się do góry i tutaj tam jest białe coś, <laughs> taki jakby finish. To tam jest, no właśnie finish. <laughs> Nie wiem, jak to inaczej mam wytłumaczyć. Dobra, a więc poczekajmy, aż się to czas wyzeruje i możemy już chyba przechodzić. Okej. To jest pierwszy taki poziom i nie jest on zbyt trudny, ale ja tak nie bardzo go lubię. Bo właśnie w tamtym momencie zawsze tak jakoś jak chcę się cofnąć, to mnie zabija. Ale spróbuję to jakoś przejść. Dobra. Aha, dobra. Ten poziom, nie wiem w ogóle kto go wymyślił, bo to jest taki jakby jeden wielki brązowy... Aha, dobra. Jeden wielki brązowy... Taki... Ojejku, jedna wielka brązowa taka pala jakby? <laughs> Jejku, co ja w ogóle gadam, nie wiem. <laughs> Nie wytrzymam. Ojejku, jakie mam lagi. W sumie u mnie to jest standard taki trochę, więc... Dobra. Teraz mamy takie kwadraciaki. <laughs> I tak w ogóle sorry, że znowu nie było tak długo... Aha, dobra, nie komentuję. I sorry, że nie było tak długo odcinka, ale miałam problemy techniczne, zresztą jak napisałam na YouTubie w dyskusji, chyba to tak się nazywa. Bo ja nie bardzo umiem robić takie jakieś ogłoszenia na YouTubie, więc piszę w dyskusji albo w statusie na MSP. Jakieś informacje wam daję, dlaczego nie ma filmów, często nawet dosyć, więc jakby ktoś chciał, to mógłby sobie zobaczyć. I my już tutaj znowu jesteśmy na kwadraciaczkach. Jejku, jakie mam lagi na tych kwadratach, dlaczego? Gdzie indziej nie mam lagów. Kiedy ja tego... Co? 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 O! <laughs> Przez chwilę byłam betonem, no ale cóż, no życie. <laughs> Dobra. No to idziemy dalej. Dobra, ja zrobię wam pauzę i zobaczymy się, jak już będę tam, gdzie zginęłam. Okej, to jestem na tym czerwonym... Czemu jest... Aha, dobra, nawet nie zauważyłam, że ktoś się zakwalifikował do topki, ale spoko. Dobra. Nie mogę się stresować, bo wtedy po prostu jakby spadnę, więc...
Ostatnio w ogóle nie gram w Blockstar Planet, bo mi się znudziło. Właśnie najczęściej gram w Robloxa i no w zasadzie w Robloxa i chyba w Simsy jeszcze gram. Teraz tak mam jakąś fazę. No nie, dlaczego byłam już tak wysoko? Trudno. Następnym razem, jak będzie czas, przynajmniej raz... O nie. Następnym razem, jak będzie czas przynajmniej razy dwa, to kupię dodatkowy czas, bo po prostu ja często nie zdążam, znaczy często zdążam, ale często też nie zdążam, Boże, co ja gadam. <laughs> No. Dobra, na razie jestem tutaj najwyżej. Bo w ogóle nie wiem, o nie, znikające takie coś. Tak w ogóle jestem chyba najwyżej. No, z tego, co tam mi pokazuje tutaj. I dodałam sobie taki efekt do myszki, że jak kliknę, to powinno się jakieś kółeczko pojawiać, ale nie wiem, czy wy to widzicie. Nie wiem, niestety, bo nie wiem po prostu. I znowu kolejne znikające coś. Dobra, tu muszę się skupić, więc sorry, jakbym przez chwilę tak trochę milczała. Okej. Okej, tutaj jakieś długie coś. Ja ten poziom przechodziłam kiedyś. Proszę nie spadnij. Ktoś tam napisał no. Dobra, nie dam speeda, spoko. A, dobra. No, dobra. Czyli to było nio, okej. Nie rozumiem, ale... <laughs> Może po prostu to miało być no, ale coś nie wyszło. Więc... Tak. Dobra, lecimy znowu i widzimy się znowu, jak będę tam, gdzie zginęłam, żeby was nie zanudzać. Okej, chyba jestem tutaj mniej więcej, gdzie zginęłam. Dobra, i jest dosyć dużo czasu, więc nikt nic nie pisze na czacie. Oh my god. Że nie. Co to jest? A, dobra. Tylko nie spadnij, proszę. Może... Dobra, zabawiłam się w delfinka przez chwilkę, no i przeszłam, więc jest dobrze. Widzę... Dobra, nie będę dodawać czasu, bo ludzie pewnie będą coś tam pisać, więc widzimy się, jak już czas się wyzeruje, to wtedy dodam czas i widzimy się już na kolejnej towerce.
Okej, widzę, że wszyscy już dośpieszają czas, więc może ja też dośpieszam. Okej. O, dobra. Jest razy 8. Nie rozumiem, co ten gościu tutaj pisał, ale nieważne, <laughs> nie przejmujmy się tym. Okej, tutaj mamy coś takiego. Dobra. Dobra, tutaj skrócika sobie zrobimy. Okej, i po takich krzyżykach tutaj jakaś cienka linia. Na razie jest chyba prosto. Ja się zawsze śmieję, jak ja mówię, że jest prosto, a później spadam, nie? <laughs> Więc w ogóle nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie, bo podsunęłam sobie tak jak kiedyś mikrofon pod samą twarz. <laughs> I no cóż. Dobra. Lubię tutaj na tym skakać, bo o właśnie wtedy później spadam. Poczekaj, też to jeszcze troszkę podjedzie, no ale cóż. Dobra, widzimy się, jak będę w tamtym miejscu, gdzie spadłam. Okej, jestem na tym kręcącym czymś. Na tych kręcących kółkach. I strasznie bym nie chciała z nich spaść. Teraz wielkie skupienie. <laughs> Dobra, co to jest? O nie! O, dziękuję ci, gościu, że... Aha, dobra. Tak. W sumie... Dobra. Gościu nazywa się cyferkami i... Więc nie wiem, czy to <laughs> dziewczyna, czy chłopak, więc gościu. Nie spadnij, nie spadnij. Nie, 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 nie. Już dzisiaj jakiś trzeci raz mam tą latającą rybę. I ja jej nie lubię. I nie chcę, żebym ja ją miała, bo właśnie to się dzieje. Ech. Ja się, Boże, dobra, ja wiem, że ja i tak tam nie dojdę, ale spróbuję, więc widzimy się, jak już będę blisko. Kolejny upadek. Okej, to spróbujmy dojść stąd, z tego miejsca. Ktoś podwoił czas i ktoś dokupił czas, więc... A kto dokupił? Ten gościu? Dobra. Aha, spoko. Ech, dobra. Dobra, dojdźmy już tam razem, bo nie wiem, ile mi to... Dobra, na tym chyba zakończę ten odcinek, więc trzymajcie się i pa pa!